Książka nasza najnowsza, zainteresowanie jest duże, wygląda na to, że w dalszym ciągu będzie. Co istotne, my pracujemy już, myślimy już nad drugą częścią tego tomu i to ta druga część też się pojawi.
No pojawi, to troszkę potrwa, bo to jeśli mamy już bardzo rzetelnie to zrobić, a to tylko i wyłącznie wchodzi w rachubę, to wymaga przeczytania naprawdę dużej ilości publikacji i przetworzenia tych publikacji pod kątem jeszcze sprawdzenia, jak to wszystko działa. Oczywiście opracowania będą w drugim tomie już dotyczyły poszczególnych jednostek chorobowych i też będą one oparte gro na metodach naturalnych, sprawdzonych metodach naturalnych. Są one niestety tępione, bo one są tanie i są skuteczne. Wiadomo, że dochody firm farmaceutycznych są olbrzymie, szczególnie jeśli dotyczy chemioterapii i te firmy nigdy nam nie odpuszczą, ale czy to ma znaczenie?